Witajcie smakosze! Dzisiaj zaczynam kisić zakwas na żur. Zamiast kupować, wolę zrobić go sama. Przygotowanie jest bardzo proste, a mam pewność, że zakwas jest naturalny. Przygotowałam kubek mąki żytniej razowej, trzy razy tyle, ile mąki razowej, czyli siedemset pięćdziesiąt mililitrów przegotowanej letniej wody, skórkę razowego chleba, upieczonego na naturalnym zakwasie. Sama piekę ten chleb, filmik znajdziecie na moim kanale w playliście Pieczywo domowe. Czosnek i sól do roztarcia czosnku oraz przyprawy, liście laurowe, ziele angielskie i ziarnisty pieprz. Wszystkie proporcje, jak zrobić taki zakwas, podaję w opisie pod filmikiem. Do dużego słoja wrzucam mąkę. Mąkę zalewam wodą. Jeden kubek mąki, trzy kubki letniej przygotowanej wody. I dokładnie mieszam. Dodaję liście laurowe, pieprz i ziele angielskie oraz skórkę razowego chleba. Czosnek zmiażdżę i posiekam. Czosnek jest dobrze posiekany. Teraz dodam do czosnku troszkę soli i z tą solą ten czosnek rozetrę. I roztarty czosnek dorzucam także do słoja. Dodam jeszcze kawałek skórki. Słój nakrywam serwetką. Słój stawiam w ciepłe miejsce na kilka dni. Codziennie będę mieszała powstający zakwas. Po trzech dniach zakwas jest gotowy do gotowania zupy.
Pachnie jak kiszone ogórki. Czas kiszenia zależy od temperatury otoczenia. Im cieplej, tym szybciej mamy gotowy zakwas. Mój stał blisko kaloryfera w stałej temperaturze około dwudziestu pięciu stopni. Można użyć go od razu do gotowania zupy lub przelać do butelek i przechowywać w lodówce. Można go przechowywać nawet do dwóch tygodni. Dostały mi się tutaj liście laurowe. Warto kisić zakwas na żur w domu. Przygotowanie jest bardzo łatwe, a mamy pewność, że jest w stu procentach naturalny. Żur na takim zakwasie smakuje wspaniale, o wiele lepiej niż na kupionym w sklepie. Wszystkim smakoszom gorąco polecam i wszystkim życzę smacznego żurku.